E, pracownicy Muzeum Kostrzyn wykonują tutaj prace towarzyszące e, naprawie muru e, skarpowego i w trakcie e, badania terenu natrafiliśmy na znaleziska z czasów drugiej wojny światowej, e, amunicję, głównie granaty moździerzowe, łuski od artylerii większe, większego kalibru i inne pozostałości z czasów walk. Przy okazji prac budowlanych budowlańcy natrafili na dziewiętnastowieczny trawers, który myśleliśmy, że został całkowicie zniszczony, okazało się, że jednak tylko w części. E, amunicja, którą dzisiaj znaleźliśmy, wydaje się być rodzajem e, składu, e, być może pozostałości po jakimś magazynie amunicji z czasu walk. Nie wybuch, wystrzelony.
Wystrzelony czy nie?
Tak, jest narusz, jest pierścień wiodący.
No.
Zajechany, więc jest wystrzelony, ktoś zapalnik ukręcił. Znaczy zapalnik był, widzisz, jest ślad aluminium po nim.
No.
Nie wiem, czego nie łamali, szczerze mówiąc.
Co?
Nie, coś jeszcze jest. Coś fajnego, nie?
Nie, to jest całe wypełnione ziemią, to nic nie ma.
Raz siedemdziesiąt.
To jest...
To coś jest jeszcze.
No, czyli tu biegł jakiś rów albo coś.
Tak, wzdłuż muru mógł być. Czy to możliwe? Trzeba będzie to przebadać.
Ty odłożyłeś tego, trzeba było go bardziej w ziemię schować.
Coś jeszcze tam wzięliście?
No oprócz tego, co tam leży na tym, to nie. Tam pan na...
Magazynek od pistoletu systemu Waltera, używany tutaj przez żołnierzy niemieckich w Kostrzynie. Jedno z wielu dzisiaj znalezisk. Nie wiem.
No i...
Nie widzę.
Albo Dorota.
Z tej odległości nie widzę.
Nie wiem.
Marka długa była.
No. Fajna. Masz panie.